Bushman Travel Gear. Become the outdoor legend you were meant to be.
Na pewno słyszeliście o takim wynalazku, co się nazywa Helikon Foxhole. To jest taki zasobniczek 5-litrowy, który możesz sobie przypiąć tu, przypiąć tam. I ogólnie, jak ja widzę recki tego na internetach, to to się powinno używać do na przykład tam woda, kurtka przeciwdeszczowa i inne takie rzeczy, nie? Takie podręczne, podstawowe rzeczy, które zawsze chcesz mieć przy sobie. Głównie myślę, że tutaj poncho maskujące albo poncho przeciwdeszczowe. Ale ja pomyślałem sobie, że Wam jedną rzecz zobrazuję w ramach bezczelnej reklamy. Tutaj nawet nie będę ściemniał, że to jest odcinek czysto reklamowy, ale z bardzo dobrą ofertą dla Was, jeżeli macie ochotę sobie troszeczkę poszerzyć sprzęt. Ten Foxhole pochodzi z zasobów sklepu nosimysie.pl. Macie kod rabatowy, jak chcecie wejść i sobie poglądać, co oni tam mają. Konkurencyjne ceny, szybka wysyłka, tam że taniej, to sobie wejdźcie i sobie sprawdźcie, nie? Zapraszam. Dzisiaj skupiam się na stałym partnerze mojego kanału, to jest firma Bushman Travel Gear. I w tym Foxholu udało mi się, chociaż nie zalecam tego, wepchnąć schronienie, które jest zarówno na glebę, jak i na drzewa. Nie było to łatwe, tutaj oczywiście nie ma śpiwora, ale udało mi się, słuchajcie, tutaj wtarabanić ultralightowego tarpa 2x3. Bushman tych tarpów dużo robi, w tym pancertarpy w kamuflażu. To jest najlżejszy, jaki oni mają. Ja nawet nie sprawdzam, ile to waży, bo ja go nie czuję w ogóle w ekwipunku, szczerze mówiąc. I zaraz to będziemy sobie rozkładać. Żeby nie było, że jest jakaś ściema, to mam tutaj trochę mikrokordu i olinowanie bushmanowskie, więc zmieściłem więcej olinowania niż wymaga ten sprzęt. Ultralightowy hamak to jest jakby bohater dzisiejszego odcinka, bo Bushman daje 20% na wszystkie hamaki rabatu dla Was na hasło hamak20. Ale tutaj mamy jeszcze jedno ale, ale to o tym ale to za chwileczkę, nie? Strasznie chciałem samopompę tutaj wcisnąć i ta samopompa 480 wchodziła krew z nosa i zdaję sobie sprawę, żeby mi po prostu nie wyciągnął, więc nie pasuje mi to do skryptu, ale Fjord Nansen zimowy materac do tak mniej więcej minus 10 stopni. Więc musiał być materac, samopompa, no wchodziła i tak wchodziła i zdaję sobie sprawę, że ja bym ją tam wsadził, ale potem wyjąć to patola. Patola, więc zdecydowałem się na to. Nie pasuje mi to do skryptu, ale materac bardzo dobry.
I te trzy rzeczy z olinowaniem weszły do takiego zasobniczka, zobaczcie. Do takiego czegoś. Ja teraz to porozwieszam wszystko. Z tego mogę sobie spokojnie zrobić glebę. Materac położyć na glebie, tylko oczywiście jak z każdym materacem czy samopompą trzeba najpierw glebę oczyścić. I przypominam, żeby nie było jak w Stanach. Hamak może spaść. Szczególnie moja wersja, która wisi w tej chwili na dwóch odcinkach parakordu. Za każdym razem zastanawiam się, czy to nie będzie ten moment, kiedy ja nie rypnę na glebę. Ale w ten sposób, słuchajcie, pakuję się z całym systemem nośnym, przykryć się teraz ponczem i jak nadejdą cieplejsze dni, mogę sobie spać jak George. Promocja na hamaki to jest jedna rzecz, ale jak wejdziecie na stronę Bushmana, to zobaczycie, że między innymi w wyniku tej akcji promocyjnej zeszłego tygodnia te hamaki w większości się już pokończyły. Zostało na przykład sporo tych modeli, te ultralighty, one wiem, że są dwa razy droższe od tych innych, od tych Easy, ale no są ultralightowe. To nie jest ich wina, że one tyle kosztują. Ale jeżeli chcecie mieć hamak taki, że macie absolutny spokój, zarówno od insektów, jak i od ludzi z zewnątrz, to zamykany hamak z moskitierą i nie tylko. To wam pokażę zdjęcie tego tu gdzieś się wyświetli. <laughs> Problem mam taki z tym, że ja go w życiu na oczy nie widziałem. Nie wiem, jak on się sprawuje, ale dużo ważniejsze jest, że rabat do 14 kwietnia na hamak Bushbed to nie jest 10, to nie jest 20, to jest na Boga 30%. Przy takiej cenie można już je brać na handel. Pamiętaj, jesteś nieszczęśliwy, nie układa ci się w życiu, kup hamak Bushbed. Tylko teraz. Kup dla siebie, dla żony, dla dzieci, do domu, dla twojej firmy. Tylko teraz dla ciebie promocja 30%. Jeżeli kupisz 15 takich hamaków, taka zapalniczka w gratisie. Panie. Jeżeli nie masz komu kupować, kup te 15. Na jednym się położysz, drugim przykryjesz, reszta może być jako suplement diety. Na resztę hamaków, które jeszcze są dostępne, dalej obowiązuje 20% rabat Hamak 20.